Moi drodzy, w Expeditions pojawił się nowy rodzaj drona i ogólnie taki bardzo duży patch, ale nie ma jeszcze notki patchowej, więc skupimy się głównie na tym dronie. I tak, wchodzimy sobie do naszego scouta i popatrzcie. Mamy zainstalowanego teraz tego drona, który był wcześniej. To jest taki dron zwiadowczy, a tutaj mamy dron. Tak, półka zaprojektowana z myślą o transporcie pojazdu bezzałogowego 4NCR, służącego do ewakuacji wyposażenia z trudno dostępnych miejsc. I tutaj mamy jeszcze innego drona. Przetestujemy sobie te drony, zobaczymy, czy one się od siebie jakoś różnią. Z tego co widzę, to ten CRG0 i SCT6 wyglądają tak samo, tylko jeden od drugiego różni się kolorem. Więc też sobie oczywiście sprawdzimy. Dajmy sobie tutaj tego drona, wyposażymy sobie ten samochód i weźmy sobie jeszcze jakiegoś zwiadowcę z innym dronem. Tutaj sobie możemy go zedytować. Na dachu weźmiemy sobie tego drona 4NCR. O, tak, bierzemy. Zrezygnowaliśmy tam z ekwipunku dodatkowego, ale nam zależy na tych dronach teraz, żeby je sprawdzić, więc je sobie też porównamy, głównie pod kątem wyglądu, nie? I tutaj mamy jeszcze na przykład ten samochód i tu byśmy sobie wzięli tego drona z większym zasięgiem, ok? I tak sobie to przetestujemy. Myślę, że będzie ciekawie pod tym względem. Jeśli chodzi o większe pojazdy, jak na przykład ta ciężarówka, to tutaj też mamy dostępne drony, ale z takim specjalnym domkiem. O, widzę, że tutaj mamy też radar. To jest prawdopodobnie coś nowego. Przynajmniej ja tego jeszcze nie używałem. I tutaj też mamy tego drona takiego z większym zasięgiem. A tutaj mamy tego standardowego do transportowania. No i tutaj mamy tego nowego. Chociaż ten wydaje mi się być też nowym dronem. Znaczy tym samym co ten, ale z nową zawartością. No dobra, weźmy sobie tego nowego. Tutaj mamy zapasowe akumulatory też w tym samochodzie. No dobra, no i mamy sobie 4 samochody. Do drona 4NCR, to jest, zdaje się, ten nowy. Możemy załadować sobie też dodatkowo paliwo, bo ma swoje takie burty. Części zamienne, koło zapasowe, przenośny akumulator, teleskop, stacja mobilna meteo, system monitorujący, lokalizator, system anten, który pomaga określić położenie źródła sygnału radiowego. Ok. I kompaktowa wersja zwykłej wiertni, więc podstawowe te drony, które były do tej pory, to jak zobaczycie sobie, one nie miały możliwości zainstalowania tych dodatkowych rzeczy na burty. Tylko na przykład wzmacniacz sygnału, kotwica, nadajnik, to mogliśmy sobie wrzucić na drona.
I to jest ten SCT6, zdaje się, że ten z większym zasięgiem. No i jeszcze mieliśmy tego drona od tego właśnie, to jest ten standardowy z ładunkami, ten żółty. No i tutaj możemy sobie dać dodatkowe jeszcze rzeczy, czyli na przykład dajemy sobie lewarek, ale tu też możemy wrzucić, zobaczcie te rzeczy, nie? Paliwo i akumulatory na przykład. Okej. I to jest ten podstawowy dron, którego mogliśmy chyba używać wcześniej. To jest ten taki towarowy i na nim mam tam załadowane jakieś ładunki. Możemy się nim normalnie przemieszczać, tak jak każdym innym pojazdem w Expeditions. I tutaj mam jeszcze dodatkowy sprzęt. Aha, to możemy się wrócić do pojazdu, powrót do pojazdu, holowanie. Przenosi pojazd bezzałogowy do przechowania modułu za pojeździe. Ok. I wyciągarkę też tutaj mamy. No i mam sprzęt. Zainstalowałem sobie, no tutaj to jest teleskop do używania, jeśli mamy tam jakieś konkretne zadanie, żeby go użyć. No jest jeszcze antena, którą też możemy sobie tutaj rozłożyć. W zależności od tego, jaką ładowność ma dany dron, no to takie rzeczy możemy sobie do niego załadować, nie? No i jak odjedziemy sobie daleko od naszego pojazdu, tak zwanego matki, no to po pewnym czasie kończy nam się ten sygnał i wtedy zużywa się bardzo dużo baterii. Tak działał ten dron i tak generalnie działają te drony tutaj kołowe w Expeditions, no bo też mamy drony latające. Ja jeszcze nie odblokowałem tutaj drona tego towarowego, takiego latającego. No i teraz wyładujemy sobie tego nowego drona. Wybieramy sobie urządzenia i tutaj mamy pojazd kotwiczący. Bezzałogowy pojazd naziemny w trybie kotwiczenia stanowi mobilny punkt zaczepienia wyciągarki. Bardzo, bardzo ciekawe. Zobaczymy, jak on wygląda. Wygląda, o kurczę, interesujący. Trochę podobny do tego poprzedniego. Zaraz sobie porównamy wygląd. I tak on pracuje. I też możemy mieć na nim sprzęt. W tym wypadku dałem antenę i dodatkowe akumulatory, więc mamy taki trochę większy zasięg, ale możemy go ustawić w dowolnym miejscu, gdzie chcemy. Czasami w Expeditions były takie sytuacje, że gdzieś nie mogłem ustawić kotwicy półkę wyżej i taki dron może naprawdę uratować dupę. Więc mamy tutaj trochę inne koła. Zdolności do pokonywania terenu są dokładnie takie same, jak i wielkość drona. Miałem nadzieję, że on będzie trochę taki większy, szerszy, może trochę dłuższy, nie? A wygląda na to, że drony są ogólnie do siebie bardzo podobne. Widać tutaj, że są trochę większe koła w tym kotwiczącym dronie, popatrzcie sobie, ale długość chyba podobna. Może trochę szerszy jest faktycznie? Nie, jeszcze się wydaje dlatego, że mamy tutaj większe te koła, nie? Więc większe koła dają takie złudzenie, że dron jest no większy. Widzę, że patrzę na amortyzatory, czy są inne, no ten stoi na takim wzniesieniu, więc może się wydaje, że trochę inaczej wygląda, ale generalnie to jest to samo. Bardzo fajnie jest wykonany, strasznie mi się podoba z wyglądu. No i zobaczmy możliwość może kotwiczenia, więc powrót do pojazdu i tutaj tryb kotwiczenia użyj. No i teraz podjeżdżając sobie tutaj innym pojazdem, na przykład mogę sobie może wymienić pojazd i możemy użyć wyciągarki. Jest też ciekawe, że możemy użyć drona, nie? Żeby dron do drona przyciągnąć chyba. Okej, no i <laughs> faktycznie jest tutaj możliwość kotwiczenia się. <laughs> No możemy właśnie dron z dronem sobie. No to jest bardzo ciekawe, na pewno w wielu sytuacjach może ulepszyć naszą współpracę też, nie? Bo ta gra jest naprawdę zajebista, jeśli współpracujemy z kimś, bo jeśli gramy samemu, to może być tak nieciekawie, ale jak gramy sobie z kimś, to jest naprawdę super. I to jest potwierdzone info, bo sam grałem z widzami i naprawdę odbiór jest zupełnie inny. I tutaj mamy też tego drona na dachu pojazdu zwiadowczego. Widzimy, że koła są tak luźno przyczepione i bujają się podczas jazdy po wertepach. Nie mamy tutaj pokazanej animacji składania tego drona, to by było bardzo fajne. Nie, że tam jakaś postać wychodzi i go składa, tylko jakbyśmy mogli po prostu zobaczyć, jak on się składa. To by było spoko. Tutaj mamy taki sam pojazd kotwiczący, możemy też go zakotwiczyć, niezależnie od tego, czy wyciągniemy go z dużego pojazdu, czy z małego. No on wygląda dokładnie tak samo, tylko że duży pojazd ma tam jeszcze dodatkowe baterie w tym takim nadwoziu, nie? Gdzie możemy zapakować tego drona. Ok, no i możemy sobie też tutaj włączyć kotwiczenie. Przełączymy się do naszego pojazdu, cyk. I teraz możemy sobie użyć wyciągarki, wybieramy sobie punkt, no i tutaj mamy, o, to coś nowego, bardzo fajne jest, nie widziałem, że to w Expeditions jest, powinno być tak w SnowRunner, że sobie wybieramy w taki prosty sposób punkt, do którego chcemy się kotwiczyć. No i możemy poluźnić sobie wyciągarkę, to jest unikalna cecha Expeditions i faktycznie jest to taka mobilna kotwica, którą możemy sobie przemieszczać. <laughs> Bardzo, bardzo, bardzo ciekawe, na pewno w wielu przypadkach może się to przydać, nie? I podciągamy kotwicę, działa, więc jest to normalna taka kotwa, taka sama jakbyśmy sobie swoją jakąś tam wyrzucili. Musimy wybrać urządzenia, tutaj mamy, nie? Kotwica. I możemy sobie jakąś swoją taką kotwę wrzucić, wtedy też wyciągarkę sobie używamy. Bardzo mi się podoba wybieranie tego punktu, gdzie chcemy się zahaczyć, czyli w ten sposób. To powinno być w SnowRunnerze zdecydowanie. Ok, no i też tutaj mamy taką samą kotwę, na takiej samej zasadzie działa. Mam wrażenie, że trochę inaczej wygląda, ale może mi się wydaje. No i ostatni wariant drona to jest ten dron łączności. Teraz zastanawiam się, jak on będzie działał. Czy on będzie rozszerzał zasięg pozostałych dronów? Nie? Tak się zastanawiam. Byłoby to naprawdę fajnie. Bezzałogowy pojazd naziemny działa swobodnie poza strefą zasięgu sygnału. W trybie radaru generuje strefę sygnału. O, czyli będziemy mieli nim jakiś nieograniczony zasięg? No dobra, możemy to sprawdzić. Popatrzcie, on trochę też inaczej wygląda. Ma jakiś Ma jakiś tutaj talerz na sobie. Nie wiem tylko, czy to jest nowy dron, czy stary, bo dawno mnie nie było w Expeditions, ale nie widziałem go wcześniej jeszcze. Ja skończyłem na Expeditions się bawić, kiedy pojawił się ten dron towarowy, żółty. Niebieskiego nie widziałem. I teraz chciałbym, żeby ten dron rozszerzał zasięg pozostałych dronów, które mamy dostępne w Expeditions, czyli że zajadę sobie tym dronem gdzieś tam, urządzenia, co możemy nim zrobić? Tryb radaru tworzy wokół siebie strefę sygnału, co zwiększa jego promień eksploracji. Okej, włączmy sobie to. I pewnie to zużywa trochę więcej mocy, nie? Więc możemy sobie to wyłączyć i zobaczcie. Mamy teraz 0,1 kW na minutę, a jak sobie to włączymy, no to mamy 2,5 kW na minutę, co jest no znaczącym wzrostem, ale możemy sobie wtedy więcej świata prawdopodobnie odkrywać. Z tym, że w Expeditions możemy sobie też odkrywać świat przez lornetkę. Bardzo fajnie się wtedy odkrywa, bo możemy wjechać na wyższy jakiś tam punkt i z tej lornetki obserwować sobie jakieś tam, no, bardzo odległe cele. No dobrze, to zajedźmy sobie tutaj kawałek, zobaczymy, czy on faktycznie jest taki niezależny. Te drony oczywiście mogą się zniszczyć, możemy złapać kapcia, może nam się skończyć bateria, więc to nie jest tak, że możemy w nieskończoność nim sobie jeździć. Możemy do niego zapakować dodatkową baterię i mieć naprawdę super zasięg i one generalnie są lekkie, więc przez jakieś super trudne tereny łatwiej przejeżdżają, ale z dziwnych powodów mogą się utopić. Jest to dla mnie trochę niezrozumiałe, bo na jakieś takie płytsze głębokości takie drony mogłyby być, załóżmy, jakoś zabezpieczone przed wilgocią i mogłyby sobie, no wiadomo, że po dnie oceanu takim czymś byśmy sobie nie pojechali, ale gdzieś tutaj blisko po wodzie przez rzekę powinno być to możliwe, żeby sobie takim dronem przejechać, nie? No niestety nie ma takiej możliwości. Zauważyłem jeszcze jedną fajną rzecz. Zobaczcie, że wyłączyliśmy sobie ten radar w jakimś tam momencie i on się zatrzymał, nie wrócił do takiej swojej pierwotnego położenia, tylko się zatrzymał tak, jak się akurat obrócił, nie? Więc jak sobie go włączymy jeszcze raz, cyk, to on się tutaj zaczyna obracać, zobaczcie, wyłączamy i o, tak sobie, tak się zatrzymał, nie? Więc tutaj mam już sporo tej mapy odkrytej, więc tutaj za bardzo nie ma co odkrywać, ale mógłbym go chyba tutaj zostawić, żeby on zwiększał zasięg dronów, które tutaj będą ewentualnie zajeżdżać, nie? Albo mogę tutaj rozstawić sobie antenę, która będzie zwiększać zasięg tego i pozostałych dronów, zdaje się. Więc to też jest dobra opcja. No najlepiej chyba do tego drona wziąć sobie dodatkową baterię i nim sobie badać, bo te drony są ogólnie no bardzo sprawne w terenie, między drzewami świetnie sobie radzą, I ten jako taki zwiadowca myślę, że to jest naprawdę gigant. Można nim szybko sobie trudne tereny ogarnąć, z tym, że no też mamy, trzeba się liczyć z tym, że jakiś tam ograniczony zasięg tym dronem mamy, nie? No dojechaliśmy sobie bardzo daleko, zobaczcie sobie, tutaj zostawiliśmy antenę dronem, a nie, to jest mój dron, tutaj zostawiliśmy antenę. No i dla porównania wejdźmy sobie tego drona towarowego, moment, moment. Właściwie to nie jest towarowy, tylko kotwiczący. Okej. No i ruszajmy nim i zobaczymy, czy... Zobaczcie, w prawym rogu nad literką A, co sygnalizuje nam, że mamy włączony automat. No tutaj nie da się innej skrzyni ustawić w tych dronach. Są pojazdy elektryczne, więc mają jeden rodzaj, że tak powiem, napędu i biegu. Mamy tam pokazany sygnał i ten sygnał nam dość szybko słabnie. Dojechaliśmy sobie tutaj do dwóch kolegów pozostałych. Przy okazji zobaczcie, że ten dron z pojazdu zwiadowczego jest dokładnie taki sam jak ten dron wypuszczony z tego takiego specjalnego jakby garażu dla dronów z ciężarówki, nie? Nie jest ani większy, ani mniejszy, jest taki sam. No i zobaczymy, jak daleko będę mógł dojechać sobie tym dronem. Już mam sygnał dosyć słaby i jak skończy mi się sygnał, no to zużycie baterii znacznie będzie wzrastać. Zobaczmy. No takie mam wrażenie, że wow! Mam wrażenie, że nim się trochę ciężej jeździ, ale właśnie tutaj mamy taką klatkę bezpieczeństwa, która w tym momencie uchroniła mnie przed tym, żeby się rozwalić. No i możemy sobie dać też tutaj taką kamerę z dachu. Ona może być czasami fajna do zwiedzania jaskiń albo do nawigowania w jakimś bardzo ciasnym miejscu, gdzieś tam między drzewami. Czasami, kiedy ta kamera z tyłu może nie dawać rady. No już prawie straciłem sygnał. Zdaje się, że ten dron trochę gorszy jest do terenu. Tak go rzuca na boki, tak jakoś jest bardziej niestabilny, a powinno być chyba odwrotnie z takimi wielkimi kołami. O, teraz zbliżam się do anteny i sygnał się zwiększa. Powinien się zwiększać przynajmniej. Tak, zwiększa się ten sygnał, bo dotarłem do anteny, którą zostawiłem sobie wcześniej w pojeździe bezzałogowym, tym zwiadowczym, tym takim radarem, nie? Więc jedziemy w przeciwnym kierunku. Tym pojazdem radarowcem <laughs> możemy sobie zwiększać sygnał dla pozostałych dronów. Oczywiście w granicach rozsądku, no bo też nie możemy jakoś bardzo dużo tego sprzętu zabrać ze sobą, prawda? I może trzeba będzie korzystać ze zrzutów. O, tutaj już mamy powiadomienie o tym, że jest bardzo słaby sygnał i zobaczcie, zużycie energii spada nam nawet do 6 kW na minutę. Tak, 4, 9, no dopóki nam się bateria nie wyczerpie, to jeszcze możemy sobie tutaj śmigać, nie? No więc mamy coś takiego do kotwiczenia. No i teraz wypadałoby chyba sprawdzić, bo możemy sobie ten pojazd przywrócić do pojazdu. O, nie, czekaj, to nie to chciałem. <laughs> Możemy go sobie holować. O właśnie. I teraz możemy sobie wystawić ten pojazd znowu. Cyk. I on ma zużytą baterię. I teraz możemy sobie wybrać jeszcze tego drugiego drona. O, cyk. I on ma też trochę zużytej baterii i jak go przywrócimy sobie do tego samochodu, to on się będzie ładował w tym takim garażu. Przynajmniej chyba tak powinno być. Zobaczmy. Nie, nie podładował się. Trzeba trochę poczekać, aż on się chyba podładuje. Z tego co pamiętam, to tak było. I jeszcze inna sprawa jest taka, że jak sobie używamy tego drona, chcemy go gdzieś wystawić, to tutaj się w środku otwiera ten garaż. To mi się bardzo podoba, nie? To takie mamy otwarcie i możemy sobie, no właśnie, tu mamy taki jakiś dźwig, nie? I tam różne takie bajerki w środku. Okej, no i teraz czysto hipotetycznie załóżmy, że chce się dostać na tą skałę. Jest to takie trochę niemożliwe dla tej ciężarówki, no bo jest kurczę ogromna, a poza tym nie mamy tam żadnej kotwicy. No ale spróbujmy użyć tego pojazdu jako takiej kotwicy mobilnej i sobie tam na górę wjedziemy i zobaczymy, czy uda się zrealizować ten plan. Mamy tutaj po drodze jakieś kamienie. No, może być ciężko, żeby mu tu wjechać. Mimo że jest mały, to te kamienie mogą jednak go zrujnować. A właśnie, bo tutaj nie możemy sobie regulować ciśnienia chyba, nie? W tym pojeździe. Zobaczmy. Nie, możemy tutaj naprawiać, ale zmniejszyć ciśnienie w oponach chyba nie. Mamy to, widzę, jakieś... Są tam przewody, ale to są chyba hydrauliczne do zacisków hamulcowych, nie? To nie są raczej do pompowania czy spuszczania powietrza z opon. No ale dobrze, możemy sobie przecież pojechać dookoła, bo mamy zasięg. Zobaczymy, czy to w ogóle jest użyteczne. Myślę, że tak, skoro to dodali. Może na pewno gdzieś tam w niektórych sytuacjach poprawić czy ulepszyć naszą rozgrywkę. Zwłaszcza jak gdzieś tam bawimy się w kanionach, to tam czasami brakowało, żeby gdzieś tam wysoko ustawić kotwicę i się do niej przyciągnąć albo coś. A tutaj będziemy mieli taką możliwość. I ten punkt zaczepowy chyba jest tylko z przodu na tym dronie. No ale zobaczcie, teraz przejeżdżamy sobie przez jakieś drzewa, tutaj przez jakieś takie bardzo ciasne miejsca, gdzie ciężarówką nawet nie mielibyśmy jak przejechać. Zresztą jak tutaj wjedziemy na górę tą ciężarówką, jeśli się uda, to też za dużo nie będziemy mogli zrobić tak naprawdę. Okej, jeszcze tutaj sobie cofamy. No ciekawe, jak podchodzą do tego Expeditions tak swoją drogą, nie? Ludzi, znaczy fanów SnowRunnera ta gra jakoś tak mocno nie zachwyciła, nie pochłonęła na pewno, a mimo to oni wymyślają jakieś takie nową zawartość, która naprawdę jest coraz to ciekawsza i bardziej mnie zachęca do tego, żeby jednak tą grę całą przejść. Na pewno jak już, to razem z wami. No dobrze, i teraz zmieniamy sobie na ten pojazd. No i nasza kotwica jest na górze. Zobaczymy, czy się uda. Powinno mieć zasięg, no. Ręczny i teraz urządzenia, wyciągarka i próbujemy do naszej kotwicy. Zresztą drzewo jest przy okazji. No dobra, zobaczmy, czy to jest to. I pociągnij wyciągarką. Ok, ciśniemy do góry. Chyba złapałem się o to, co trzeba. Dajmy sobie jeszcze blokadę mostów. Aha, musimy dać tutaj niskie plus i blokada. Abstrakcyjnie to wygląda dosyć, nie? Ale takie jest Expeditions. Chyba złapałem się o ten punkt. Uuu, niestety. Tutaj skała była zbyt stroma.
Chyba mam tutaj jakiś lewarek, poczekaj, jest sprzęt, tak, mogę się tutaj podnieść. O, <laughs> czekaj, to nie to, cholera. To mi chodziło. Dałem kotwę, nie tu gdzie trzeba. Teraz, bo chcę go o wysokość. A czemu nie mogę go przemieścić? Obróć auto? Ty, patrz jak wysoko mogę dać. Mi się kiedyś udało właśnie na półkę skalną wrzucić samochód. Może spróbujemy tyłem? <laughs> Jak wysoko go wysrało, kurde. O, teraz mogę go przemieszczać. Nie wiem, czemu wcześniej nie mogłem. To było dziwne. Okej, może coś takiego, żeby się nie zrypał znowu. Okej, dobra. No i teraz jeszcze raz. O, przy wyłączonym silniku. Okej, włączamy silnik, wyciągarka, tym razem za tył. No jest faktycznie ten punkt tam. Okej. Nie wiem, czemu nie ma takiego wybierania punktów w SnowRunner. Powinni to czym prędzej wprowadzić, bo to jest bardzo wygodne. Okej, no i cofamy sobie. Używamy wyciągarki. No tu jest już pionowo do góry. Fajnie to wygląda. I cofamy. No nie wiem, czy dam radę tu wjechać, bo skały nie są sprzyjające z tego, co widzę. Włącz silnik w podczepionym pojeździe? No zobaczymy, co się stanie. <laughs> To ta opcja nie powinna być dostępna, no bo ten pojazd jest akurat zakotwiczony, nie? Bez sensu trochę. Okej, co jeszcze możemy zrobić? Możemy zrzucić powietrze. Moment, moment, gdzieśmy to mieli? A, widzę, dobra. Cyk i teraz. O, ciężko, ciężko. Za ciężka dupa, no. Nie, no tutaj już mamy za mało tej liny, żeby tam wjechać i wyciągarka, no, traci swoją moc i mamy krótszą linę, bo wtedy na szpuli mamy więcej tego drutu, <laughs> liny znaczy się, nie? Mamy więcej tej liny, no i wtedy wyciągarka ma mniejszy moment obrotowy. No dobra, tu mi się udało wrąbać, że tak powiem. Jakbym postawił ten samochód dalej, ten pojazd, to bym pewnie nie miał zasięgu wyciągarki, ale w niektórych sytuacjach może on się faktycznie przydać, nie? Nie wiem jeszcze w jakich. No i możemy sobie też... Możemy jeszcze jedną rzecz zrobić, bo zobaczcie, w sumie nie przychodzi mi teraz do głowy co konkretnie, no bo to mało gram tutaj w Expeditions, ale pewnie są takie sytuacje, gdzie taki dron może się bardzo, bardzo przydać. Dla mnie to jest ciekawa sprawa i bardzo interesująca mechanika, chociaż mi się w Expeditions nigdy nie podobało to jeżdżenie po takich pionowych skałach. Nie wiem, czy ktokolwiek kiedykolwiek w rzeczywistym świecie coś takiego robił pojazdem. Może w jakichś ekstremalnych wyczynach okej, ale tak na co dzień, żeby robić jakieś transporty czy badania, raczej chyba nie, prawda? Może ktoś tam kiedyś zrobił jakiś taki wyczyn, no dobra, sobie teraz tutaj zjedziemy po linie, nie? Ale nie na zasadzie, żeby tam ktoś faktycznie na co dzień pracował z pojazdami w ten sposób. Wróćmy jeszcze na chwilę do naszego pojazdu zwiadowczego z radarem. Muszę coś sprawdzić. Czy jak włączymy sobie ten tryb radaru, tak, to na mapie też mamy tą strefę powiększoną. Połączyła się razem z wzmacniaczem sygnału.
W Expeditions powinno być też tak, że jak włączamy sobie ten wzmacniacz sygnału i umieścimy go wysoko, to obszar tego sygnału powinien być znacznie większy niż jak ustawimy sobie to w dolinie jakiejś tam, nie? Takie jest moje zdanie, że to powinno tak działać. Czyli jak damy sobie w dolinie taki wzmacniacz, no to niestety będziemy mieli zasięg załóżmy tam 30 metrów, a jak damy na jakimś tam wzgórzu, tak jak tam widzimy przed nami, tam można sobie normalnie wjechać, no to będziemy mieli zasięg załóżmy 200 metrów, nie? Albo więcej. No i tak to, moi drodzy, wygląda. Mi się bardzo podoba ta aktualizacja, chociaż jeszcze nie wszystko pewnie przejrzałem. Widziałem, że jest nowa mapa, do której nie mogę z jakichś powodów wejść, jak rozpoczynam ekspedycję. Może dlatego, że muszę po prostu przejść ekspedycje poprzednie. Bardzo mi się nie podobały te ekspedycje z kanionami, jeśli chodzi o kolorystykę. Jakoś tak do mnie nie przemawiały. O kurde, to się po takich skałach potrafi spinać? Ja pierdzielę. Dobry jest ten dron. Na pewno do niego trzeba dodatkowe baterie ładować, nie? Żeby to naprawdę można było dużo zwiedzić. Ja was zapraszam na kolejne odcinki z Expeditions. Trzymajcie się, na razie. Cześć.